Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andecy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym wyzwaniu z Dead by Daylight. Adepci czworaczki na moim kanale, jest ze mną oczywiście Gugunia.
A ruletka to gdzie?
Jest.
Ruletka też jest, oczywiście Wojtek, Essen.
Jestem.
Jestem.
I jest dzisiaj z nami Ashley J. Williams. Moi drodzy, u Wojtka nie udało się...
Jestem.
<laughs> Nie komentujmy tego meczu, co?
Jestem. Nie udało się, słuchajcie, nikomu zdobyć adepta. Ja nie wiem, co się podziało, jak to się wydziało, ale się podziało.
No jak to? Freddy i Gideon na drugiej randze.
A to tak, na pierwszej on wbił na nas
No już na pierwszej.
No, na nas wbił pierwszą, no.
pierwszą rangę, tak, tak. Moi drodzy, oczywiście wiadomo, że są trzy perki, jak zawsze. Mijanka, masz niezwykłą zdolność unikania nieuniknionego. W stanie agonii 50% postępu leczenia zmienia się w postęp szamotania. Maksymalnie do 400% całkowitego postępu szamotania w momencie podniesienia przez zabójcę. Zapnij pasy. Odblokowuje pełen potencjał odczytywania aury. Postęp leczenia ocalałych w stanie agonalnym może określić po intensywności ich aury z odległości maksymalnie 48 metrów. Gdy leczy ocalałego ze stanu agonii do stanu krytycznego, widzicie aury zabójcy przez 5 sekund. I ludzki zapał. Zło zawsze cię znajdzie. Ludzki zapał aktywuje się po wykonaniu 3 uderzeń ochronnych. Kolejne obrażenia, które wywołuje u ciebie stan agonii po stanie krytycznym, są ignorowane. Tak właśnie, są. Tak właśnie jest. Ja sobie to doczytam oczywiście.
Tak, to leciało.
Kolejne pełne wyleczenie spowoduje pokazanie zabójcy twojej aury, jeśli...
Alright.
Jezu, jaką gada tam w tym tle. Jeśli znajdziesz się od niego dalej niż 14 metrów. Ludzki zapał wyłączy się przy kolejnym przejściu w stan agonii. Zwiększa szansę, że staniesz się obsesją zabójcy. Zabójca może mieć obsesję na punkcie tylko jednego ocalałego naraz. I moi drodzy, my gramy na tym nowym matchmakingu. Ja teoretycznie wiedziałem, jak on działa, ale to się chyba nie sprawdziło.
Myślę, że każdy z nas wiedział, ale to...
Tak. Ale to się nie sprawdziło u Wojtka w meczu.
Ja myślę, że najstarsi górale nawet nie wiedzą, jak to działa.
Także mózg miałem rozwalony, zobaczymy. No, czy pan killer da ready i pani... A ja nie dałem...
Kim?
Jezu, nie dałem ready!
No pani, pani.
Pani Maćko?
Pani... Ja już dałem ready.
Pani Maciejko?
A pani do kogo pani piła?
Tak. Ja piłam...
Do kogo piła pani, no?
A czy pani mnie poznaje? To ja, ta mała dziewczynka, co u państwa mieszkała.
A pani upadła.
Co?
Taki film Tomek był poszukiwany, poszukiwana, nie wiem, czy kojarzycie.
Co?
Coś kojarzę.
Co? O Boże.
No to ona udawała właśnie, jak się wyprowadziła z domu i nie chciał, żeby ją znaleźć, to właśnie mówiła.
Nie wolno udawać.
Nie, no fake friend. No nie, no.
I powiedziała to Aga.
<laughs>
Wiecie, co wam powiem?
Agunia, teraz zajarzyłem, o co ci chodzi.
No co? O, to tak jak ja z leżeniem okijance.
Nie tylko jej, tylko 99% kobiet.
To.
Słuchajcie, ja po tamtym meczu muszę zrobić jedną rzecz.
O Jezus, co?
Co? Kiankę?
Nie można się na takie tematy wypowiadać
Aha, smacznego.
Weź, weź, jeszcze nic nie jadłem.
publicznie.
A ja mam jest jakaś tam ostra, ostra
O, Leona.
Muszę sobie poziom...
salsa, coś tam.
<laughs>
To sobie musisz poziom czego?
Ja mam lejsy karbowane, zielona cebulka.
Enjoy your meal.
Enjoy your
Uuu, bagienne rozlewiska.
perki.
Dobra, weźmy się sprężmy.
Ej, dlaczego ja?
To.
O, SNK jest obsession.
Ale jest plus, nie ma Frediego.
<laughs>
O, to tak.
No dobrze, no nie ma Frediego. Myślę, że za chwilę
Co tu jest?
Będzie gorsza kuciapa.
wyskoczy. Albo... O, kogoś tu widzę. Halo, halo. Wait, tył, tył, ktoś w krzakach wlazł.
Obróć się.
Kto wlazł w krzak?
Aga.
Ja.
Co jest?
<laughs>
Chodź do krzaka. Ej, wiesz, jak ci nie było widać w krzaku?
To jest Wojtek.
Ej, przysięgam.
Ej, ale ja mówię, do kogo ty gadasz, jak ja nie patrzę. Odwracam się, mówię, nie widzę cię. What the hell? O.
Aga ma dobry rating.
Teleportująca się bitch.
Rating?
Jaka teleportacja?
To jest z latarką.
No ja, no widzisz, witałem się z tobą.
Piszczałka?
No to, aha.
A czemu nie wziąłeś Tomek apteczki?
O nie, ona tu idzie.
Bo nie mam.
Aga, ona się to jest ta piguła, nie?
O kurw!
Co to?
Nie będziemy mieć adepta. I swear, słuchajcie.
Jezus, trochę optymizmu.
No, poszło.
Jak pierdocznęła mnie, nie?
SN, gdzie ty jesteś? Rób tego Aha.
No robię gena.
Ech.
Ja tak się, wiecie, delikatnie skradam.
Ona jest na... O, tu.
Jak?
Widzę, gdzie jest.
Dobra, powiem szczerze, u mnie trafiać po blinkach, także idzie do kogoś.
Co ty? Czemu się powiedziała wcześniej, że cię
Do kogoś, kogo?
Do Tomka.
zostawiła?
U mnie trafiać po blinkach, to będzie ciężki kolejny mecz.
Zostaw, zostaw mnie.
Aga, pamiętaj, że zawsze daję dwie szanse, nie?
No, dobrze, dobrze.
O Boże, ona ma tą dynię na łbie. Tomek, nie, bo...
Fuck, się tepi, no bo się tepi, no co ja ci mam zrobić, no?
<laughs> Uważajcie, bo ona umie tepać się i napidać.
No tepie się, tepie.
No nie.
Uciekłem jej.
No bo ma mnie.
Ale...
Ja pierdzielę.
Chciałem się z tobą podzielić.
Ja chciałem Agę podnieść, to żeś mnie wystawił na minę, ty niemiecki bohomazie.
Oż ty kluczborska gnitko.
Może ktoś po mnie? Tiruriru?
Woda wraca.
Da, wróciła do ciebie, Aga, no,
Wraca i wraca
Chodź tu, chodź, chodź,
wróciła.
i wraca se na chatę.
chodź tu ktoś. Kto tu jest? Chodź tu, do gena!
To ja jestem pewnie.
To... No to chodź.
Hi. Rób gena najpierw.
Puść!
Nie.
Rób gena.
Puść! Uciekaj.
No i super, no i mówię rób gena. To nie, Bambosz się będzie kręcił.
No, chyba lepiej cię wyleczyć niż kurde...
<laughs> To będzie kolejny horrible me.
Jego się nie da wyleczyć.
To nie będzie dobry mecz.
Ona umie ładnie trafiać po blinkach. To jest terrible.
A za mną idzie?
Ej, okropne są te stęki. On ma najgorsze stęki.
No.
Aha, Boże!
Dziękuję, wiesz.
Ja...
Nie no, ja sobie czekam, nie? Tak to jest, kobiety zadowolić i spierniczy.
Aga, co wykonałaś?
Nie, bo chodzi o to, że stękałam i później mówię, dalej stękanie się nie skończyło.
Kuźwa!
Mówię, what the fuck?
Stękałam.
No kuźwa Tomek jeszcze.
Ja też chcę postękać, no.
Ale myślałam, że tylko ja stękałam. A to jednak nie. Ja pierkur.
Gdzie ty idziesz?
No upstairs. Here is the gen.
Aha! Spoko! Mhm.
Spoko.
Spoko.
Chodź, postękajmy.
Puściła mnie.
Ale nie, szczerze, on ma najgorsze stękanie. Takie trochę...
No i zobaczycie, będzie pierwsza ranga, nie? Maciek, uciekaj.
Czy ty masz? Ale czy ty masz? Myślałem, że masz memento. Bo tak się położyła tam coś kieł... Zostaw mnie, ty dynio!
Jak my gramy, nie?
Jak my?
Nie wiem, o co chodzi. Tomek, nieprawda, zawsze mieliśmy adepta, ty!
Bo trafialiśmy na lebrów.
Właśnie.
Nie lebrów.
Na co?
Boże, na...
Właśnie, what is new?
Na innych ludzi.
Co ona robi?
Maćka goni.
Idę.
Ja się boję, że to będzie bardzo trudny mecz ze względu na ten dziwny matchmaking. Dobra, Aguś, pójdź i rób tego gena tutaj.
Zostaw ty mnie.
O!
Pip!
A mi gruchło.
Ona gdzieś się, słuchajcie, koło mnie kręci, ale nie może mnie wykręcić. Gdzie ty jesteś, babo?
Może...
Jezu, wjechałem jej w ramiona!
<laughs>
Nie tak chciałem.
Wjechałem jej w ramiona. <laughs> Jedzie tu. O, jedzie tu. Nie światełkuj!
Nie w tym stronę.
Ona jest u mnie, Tomek! Ona spokojnie, Agunia, Niunia.
Ale bo
<laughs>
Co ty, jak ona była u nas, ty niunia niunia?
chodzi o to, że kuźwa...
Nie, bo na Maćka goni, ale ona tak okrężnie strasznie.
Przecież goni mnie.
No Maciek!
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
No po twojej lewicy.
Uważaj, uważaj tam.
Dobra, chodź, rób, rób.
Tylko nie światełkuj.
<laughs> Światełkuj.
No może mnie zostawić w końcu.
Dobra, dynia
Bo chodzi się...
Albo mnie weź, albo mnie zostaw, no.
pojechała, rób.
Dzida pojechała?
<clears throat>
Co?
Albo mnie weź, albo mnie zostaw. Aż mi Vader wjechał.
Dzida! Dzida pojechała.
<clears throat>
Kurwa.
<coughs>
Patrz jak Maćka goni.
Kurby z dupy!
Kurby
Ale jak spinają.
Idzie do was. Do osób, które robią gena dwie.
Pierdocze.
Boże.
Ej, czy ona ma takie różne rzeczy, takie na, w sensie, idzie to Tomek?
Pierdykła się, czekaj. O, naj! Ej, ty, nie tak szybko, mała.
O, nine. Ej, tam na środku jest mecz. Gen do dokończenia.
Mecz, mecz.
Zostawiła mnie.
Ej, ona ma jakieś tylko dziwne walenie.
To musi ktoś, o.
Agunia, dalej, dalej, Agunia.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, on tu jedzie. Ona tam jest.
Jak to znowu w ramiona? No weź.
Poczekaj. No jedzie tu, Maciek!
Ja pierdzielę.
Chowaj się! Widzisz jej łeb?
Jedzie, jedzie, jedzie sobie do gena.
Widzę tą dynię.
Jedzie tu. Maciek, uważaj. Uciekaj, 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 ja ją wezmę.
Jezu, Jezu!
Ja ją wezmę. No Maciek! Kuźwa. Wzięła mnie chyba. Gipka!
Jaka gibka? Ty nie masz gibkiej, ty.
Wiem, udaję, że mam.
<laughs> Co?
<laughs>
Jest mi lepiej. <laughs>
Nie wierzę.
Aha.
Jest mi lepiej. Czyli Aga powiedziała, że jak udaje, to jest jej lepiej. No już wszystko jest jasne, no.
I takie placebo trochę, tak?
Dobrze, Agunia. Czyli wszystko wiemy.
Kuźwa, popatrzyłem się, kto to biegnie.
Esen, co ty zrobiłeś?
No bo myślałem, że Aga tu biegnie z nią.
Kurde.
O, jaka zadziora.
Ja, ale jak to ładnie zaakcentowała, co nie?
Tak, z takim niemieckim pazurem.
Zostawiła mnie.
Ona lubi czasami tam, wiesz, sznela.
Zostawiła mnie. Jedzie do was. <laughs>
O ja. O ja, ich glaube, ja.
Ej, dziwnie gra.
Ty, skąd ty się wzięłaś nagle, ty?
Jeden gen.
No weź, nie we mnie, Maciek.
No mówiłam, że jedzie do was.
Tomek, ona do mnie przyjechała.
Jeden gen.
Chodźcie do mnie.
Przecież byłem koło ciebie.
Halo. Sznela, sznela.
Nie. Nie dotykaj mnie. Gibka! Udaje jak guga.
No gipka, no.
Idę po leżącą.
A ja zawsze jak widzę okno, to o, gipka. <laughs> Nawet jak nie mam.
Ty wymacałaś się przynajmniej?
Tak.
Sraczka.
Nie wiecie o tym, że zawsze trzeba być gibkim?
Zostawiła mnie.
Nawet...
W niezależności od niczego. To jest głupi ten.
Sraczka na rzadko.
Ona chyba do was poszła, Aga.
Nie.
Nie ma, ja nie mogę.
Ja muszę Adze zatkać usta, bo stęka głośno.
Ja mam off.
Maciek jest tam, czy nie?
Nie, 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 ona gdzieś polazła, gdzieś popełzła.
<laughs>
Co SM powiedział, bo się nie skupiłem. Że coś tam musi Adze zatkać, tylko nie wiem co.
O Jezus Maria.
Tomek.
Wychodzę.
Musiałem zatkać Adze w buzie, bo za głośno stęka.
Posłuchaj, Tomek.
Jeszcze raz!
Uciekaj, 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 uciekaj.
Ej, szukamy gen.
No raczej.
Wow, zabawny ty.
Ona jest koło... Jezu, piwnia!
Tu jest gen. Tu jest genek.
Odejdź, babo, durna babo!
O.
Genek tak na rogu?
A źle ci na rogu?
Tak. Nie, proszę, ja ich will nicht, ich will nicht,
No nie wiem.
Idź wiem.
ja, nein.
Ja nine.
Ich will nicht.
Ich sagt, ich will nicht.
<laughs>
Słuchajcie, robicie jakiegoś gena?
Tak.
Robimy w rożku.
Mamy 1/3.
Ale ona tu jedzie.
Fajnie macie, bo ja się... No bo ja z nią pewnie jadę.
Adios.
Ja robię przy szaku, jakby co.
A nie, ona jest na parostatku.
Ile masz?
Dopiero zacząłem.
Ona jest Aga ze mną.
To dobra, to pilnuj
Ona z tobą?
No
bramy, bo mamy już prawie
To
ze mną.
połowę.
pilnuj jej, dobra?
Wiesz co, ja myślę, że ten uścisk w ramionach mi się bardzo spodobał, wiesz?
No, pilnuj tej dzidy.
Jezu, Jezu!
<laughs> Dzida machen.
Boże, ja mam zawał, nie, ja mam...
Pa jak ucieka, pa ja ją widzę, ja widzę.
To Tomek, jak będziecie już przy końcu, to mów.
Mamy już
Zostaw mnie ty dynio!
Trzy czwarte.
2/3.
Trzy czwarte.
2 z 3.
Proszę, don't, don't, kupię ci perły, korale.
10 sekund i kończymy.
Proszę, proszę, proszę. Please.
Maćku, nie martw się, teraz ci wjedzie adrenalina.
No i
Kończymy.
Patrz.
zesrałem się, bida i płaczę, no.
O kuźwa.
Adrenalina ci wjechała, widzisz?
Leci do was. Nie, czekajcie.
Chyba adrenalina.
Ja nie wiem, co ona robi. Nie, próbuję coś tutaj. Ona się kręci, kręci się.
Kręci się w obie ręce.
Nie wiem, czy ona chce mnie... Czy ty mnie podniesiesz, babo?
A jak ma Noeda, wiecie o tym?
Ej, słuchajcie, ona czeka, ona... Ja jestem przynętą. Ja jestem za wółkiem.
Ona ma Noeda.
To wychodzimy.
<laughs>
Słucham?
Dobra, jedna brama jest na...
<laughs>
Czekajcie, ja tu gdzieś totem widziałem.
Ej, ona ma Noeda, Maciek. Szukamy Noeda.
I ja leżę koło bramy.
Ja pieprzę to, ja szukam Noeda. Nawet tam nie idę do Maćka na razie.
Ale ja nie widziałem nigdzie nawet, aż nie patrzyłem sobie na czaszki.
Możecie mnie...
No ale przecież Noed to dopiero jak geny zrobisz.
No to...
Ona jest bezczelna, ona jest bezczelna.
No kuźwa Noeda ma, no to dobry...
Ty byś te kurde świeczkę w tej dyni zmieniła, lampucero.
<laughs>
No to właśnie jest metoda na Noeda.
Patrz, patrz, patrz. Posłuchaj, kobieto, zerwałem z tobą, tak? Ten jeden uścisk nic nie znaczył, wynoś się.
Kurde, ale lipa, bo jesteś bezpośrednio przy tym.
No ja jestem, tak mnie powaliła.
No ja jestem.
Jestem.
<laughs> No ja jestem.
Tak widzę.
Aha, nie ma Noeda!
Nie ma?
Nie, walnęła mnie.
To co ona kurwa robiła?
No ja byłem przynętą, a ja byłem zawółkiem ślepym.
<laughs> Za wółkiem ślepym. Co robi ten pisz?
Aha!
No co wy?
Nie, to jest, słuchajcie, pierwsza, druga ranga jak nic. Bez kitu.
Czy ktoś mnie może?
No mówię, że umie walić.
Za dobrze.
Proszę, ktoś do mnie biegnie.
Dobra, powiedzcie mi, co mamy robić z Agą.
No, przyjdź po mnie, Tomek, tu ktoś do mnie biegnie bardzo dobrze.
<laughs> Tak mi śpi, dojdzie. Ja.
O, o, o. Agunia,
To mam otworzyć
O Boże, uważaj.
osia, osia.
bramę?
Uważaj, jedzie, jedzie, jedzie. Ona jedzie tu.
Pierdzielę, ja pierdzielę, no.
To mam otworzyć czy nine? Czy nie?
Tamta brama jest na dotknięcie jedna.
No nine, poczekaj.
Dobra, Maciek, wypij
Kuźwa, ta która to jest ta jedna.
Ja nie
Dejanka. Jest przy Wojtku.
Ja idę do SN-a. Do tej bramy tam cisnę.
Teraz pilnuj.
Ona chyba widzi kogoś, kto tu stoi za drzewem. Nie, do Maćka się tepa.
Nie, to nie ja.
Co?
Tak? W waszą stronę idzie.
Kuźwa. Mam to otworzyć?
Tak, i uciekajcie.
No otwieraj, no.
Boże, Maciek!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, czekaj, ja cię macnę, bo ja potrzebuję punkty. No, no to...
Tak, macaj, macaj, macaj.
Jezu, wypnij się. Dobra.
O.
Teraz wy, chodźcie do nas.
Jedzie. Teraz mnie pierdo.
Ale nie ma Noeda.
No kurw!
Dobra, Tomek, czekamy. W razie czego, może będziemy, wiesz, jeszcze bezpieczni, potrzebni.
<laughs> Bezpiecznie.
Teraz mnie
Bezpiecznie to może my nie jesteśmy.
No nie mnie!
No nie!
Kurw!
O Boże, to jeszcze far away.
Kurde. No.
Na razie odjechała trochę w waszą stronę, uważajcie.
Jest koło ciebie?
Tomek, ona jest u nas!
Kurw!
Tylko nie uciekajcie jeszcze.
No jeszcze nie, no jeszcze ją połechcę tu.
Wróciła, wróciła, koło Killeszaka jest.
Wojtek, to gdzieś się kręcisz albo coś?
Ja jestem przy Adze.
Dobra.
O, o, nine!
Aga, dużo masz do uleczenia?
Czy dopiero do połowy dojeżdżam, bo dopiero mi pilnęła.
Nine, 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 nine! Don't touch me!
Ona jest u nas, ona jest u nas, Wojtek, lecz, lecz, lecz.
Ty ścierwo!
No, będzie dupa.
Tomek zostawiła nas.
Boże, co za kurna pasterska.
Stój. <laughs>
O nie, ja, uważaj!
Taka pasteryzowana.
No, strasznie.
No weź!
A, i Aga położyła.
Kurw.
Ale ona w ogóle nas nie wiesza, słuchajcie.
Aguś!
No nie, no.
Aguś, chodź do mnie.
Ja pełznę tam.
Ale ona widzę będzie za...
Ona też tu jedzie.
Ona widzę będzie za wszelką...
Ja pełznę, nie robię się jeszcze. Pełznę.
To ty się robi lepiej, kobito.
Nie, no bo...
Rób się!
Bez sensu.
Nie wiem, co mam robić.
Trochę podpełzłam.
Rób się.
Nie robię się, nie robię się. Dopiero...
Rób się już!
O i... O nie.
No, to jest lipa.
Ty, o, o, o!
No i co?
Nie.
Czy on tu wiedzie?
Dotykaj mnie.
<clears throat>
Mocniejcie.
Ej, nie, no weźcie, no, bez
Leczmy się.
Leczmy się.
sensu.
Poczekajcie, poczekajcie. Zobaczymy, co ona kombinuje.
Dobra, Aga, czołgaj się w naszą stronę.
No, czekajcie, najpierw się trochę zleczę.
Znaczy co, no domyślam się, że tu jest kwestia tego, że ona próbuje, wiecie, no za przynętę cię ma, no definitywnie.
Znaczy, nie miała, miała każdego z nas, tylko że się popodnosiliśmy, tak? Przecież na początku Maciek był przynętą, później Wojtek, a teraz jestem ja.
Ej, bo za chwilę się skończyłam czas. Tak.
Jest koło ciebie?
Na razie nie. Jakbyście poprzejmowali te...
Tak.
Ataki.
Go!
Przyjmujcie, przyjmujcie, przyjmujcie!
Poczekaj.
Tepnęła się, patrz jaka kurczy, no!
Kurw! Ty suko!
Uciekajcie! Nie, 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 przyjmujcie teraz, idźcie do bramy, idźcie do bramy.
Tomek, bo...
Fuck, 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 fuck. Dobra.
Jestem po prostu przynętą i tyle, no. Tak jak było każdy z nas.
Dobra, Aga, chodź, czołgamy się, czołgamy się.
Każdy z nas było przynętą, no teraz padło na mnie. Po prostu się mam wykrwawić.
Kuźwa, dynio, pokażę ci środkowy palec, kuźwa, jak tylko wyjdę z meczu.
Ej, teraz ona pokazuje tak. Ej, czołgacie się do mnie szybko, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ona mi pokazuje, że tak, no nie, ale ja coś jej nie wierzę.
Zostaw mnie.
No weź spier...
Aga.
No, to jest... To już jest chamstwo.
Czy on to robi specjalnie, czy o co jej chodzi? Tomek, szybko.
Kuźwa.
Wejdź. Aga, idziesz?
No pełznę, ale ja już nie mam krwi.
Patrz, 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 patrz! No nie, no to za bicz.
Ale Aga nie zdąży.
Ja nie zdążę, bo nie mam krwi. Fajna jesteś, zdzirko.
Przesuniesz tu cię, czy nie?
Chociaż, czekaj. O, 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 o!
Kurde, mnie wciągło.
Nie zdążę, nie zdążę. No nie zdążę.
Aga, dawaj, dawaj!
No ty kuźwa, co za kuciapa!
Wlazłaś?
Uciekłaś?
Jezus!
Nice!
Mamy to?
<laughs> Okej.
A ja nie ma.
Co za kurwa!
Ej.
Ej, czy każdy zdobył, bo ja mam.
Mi nie wyskoczyło.
Tomek, a czy ty grałeś z perkami?
Też mam.
Jezus, chyba tak.
Ej, mi też nie wyskoczyło.
Aga?
Mi wyskoczyło. Chyba że już mieliście.
Mi wyskoczyło też.
Ej, mamy wszystko, nie? Tak jak powinno być?
Dostałem krople.
Jest to, jest to i jest ten dude. No mamy i co?
Nie no, mam wszystko. Aga, jesteśmy opóźnieni.
Ej, dlaczego nie dostaliśmy?
Może już mieliśmy wcześniej. Ej, on grał bez perków!
Ej, słuchajcie. Play without hooks.
Play without hooks. O
Czyli?
Aha.
Boże!
Czy co?
Ale patrzcie, teraz 19 ranga.
Nie wierzę w to.
Ja nie wiem, jak to dopasowuję.
No ale nie, nie, nie. Ta osoba ma na pewno dużo godzin przegrane, bo
No pewnie, że tak.
Nie, perki, słuchajcie, ale perki są ukryte pewnie, w sensie jest bug, ten z lobby, wiecie, że ten bug nie pokazuje perków.
za dobrze gra.
Więc to pewnie on ma jakieś perki tam. No dobra, ale mamy wszyscy, no udało się.
Wiecie co? Powiem tak. To jest definitywnie, to słuchajcie, to jest definitywnie konto smerfowe, bo
Co za mecz.
Co znaczy?
no smerfowe, bo koleś ma
Fałszywe.
Co znaczy smerfowe?
przegrane w Dead by Daylight 7-8 godzin łącznie. W sensie 7,8 8 godzin.
A tak gra pielęgniarką.
A gra za dobrze.
<laughs> No w życiu nie uwierzę, że on tak gra pielęgniarką.
I to jest widać definitywnie, że to jest nowe konto, bo ma tutaj 25 godzin w CS-a, więc i zero znajomych, więc
No. W życiu nie trafia się tak pielęgniarką
No nie wiem.
Czy bez
na samym
po tepaniu.
perków?
W życiu, nie.
początku na pewno nie.
No właśnie.
Bez perków, bez niczego, bardzo trudno.
Ej, a czemu nam nie wyświetliło się, że ten?
Nie wiem, słuchajcie, znaczy ja myślę, że perki są po prostu zbagowane, tak, czy, tak się już
I just training to play for...
Znaczy, jeżeli wam się nie wyświetliło, to albo już mieliście, albo po prostu nakładka wam nie zadziałała Steama.
kiedyś zdarzało.
Ale na pewno macie.
Okej.
Oby.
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 Ej, ale ten mecz mnie wykończył, nie?
Dobra, moi drodzy. Mnie też, ja się w ogóle nie spodziewałem, że my wyjdziemy, serio.
Ja też nie.
Absolutnie. Moi drodzy, mamy nadzieję, że wam się odcinek podobał.
Tym bardziej, no.
Lowki, kiski, wysocki, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Był Wojtuś, Agunia i Tomuś.
Byliśmy.
Byliśmy.
I słyszymy się w Adepcie
Byliśmy.
Smacznego.
już niebawem. Kolejnym. Tak więc trzymajcie się, cześć i pa!
Pa, pa!
Pa.
Wojtek. Wojtek, powiedz pa.
Ma pełną buzi.
No pewnie tak, pewnie tam działam. O, słyszę, chrupie. No powiedz tak, pa. Pa.
<laughs>
Halo? No to kończymy. O, no!
Pa!
Jesus.